Witam serdecznie, autor tego filmu ma zdarte gardło, więc ja poprowadzę dzisiejszy film. Dzisiaj lekcja historii o słynnym powstaniu Klemensa. Zapraszam. Powstanie Klemensa miało miejsce na pagórku Woli Duchownej. Wydarzenie to opisywane jest jako cud pod Kępką, ponieważ sprawiło, że ludność mogła się wypowiadać na kontrowersyjne tematy, używając nieładnych słów typu kurwa bądź pizda. Zdarzyło się to całkiem niedawno, bo nie wiadomo kiedy, jednak historycy spierają się co do daty. Jedni uważają, że było to w 1340 roku, a inni, że w 1999. Autor tego kanału wie jednak najlepiej, bo sam był uczestnikiem tegoż powstania i twierdzi, że było to ponad pół roku temu, ale nie radziłbym go słuchać, bo czasami pierdoli takie farmazony, że się w pale człowiekowi nie mieści. Naszą lekcję zacznijmy od dogłębnej analizy przyczyn tego wydarzenia. Będziemy się posiłkować obiadem i przepraszam, miałem na myśli podręcznikiem dla klas szóstych wydawnictwa Nowa Era oraz podręcznikiem dla studentów piątego roku wydawnictwa WŚCIP. Poczekajcie chwilę, bo ten jebany Dark coś ode mnie chce. Czego chcesz, zajebany idioto? Czekajcie, bo ten niemowa bazgroli coś na kartce. Dobra, w tym czasie przejdźmy do naszej lekcji. Przyczyną powstania Klemensa było to, że ludzie zaczęli nadużywać wulgaryzmów w stosunku do siebie. Nie podobało się. No nie wierzę, znowu ten żydowski karaloch mi przerywa. Czy ja kurwa jestem alfa i omega, żeby to odczytać? Okej, chyba rozumiem. Dark przekazuje, że oprócz podręczników będziemy korzystać także z jego choja wartej wiedzy. Trudno mi to zaakceptować, ale niech mu będzie, bo inaczej ten człekokształtny zlepek atomów nie da mi poprowadzić tej merytorycznej lekcji. Tak więc kontynuujmy. Ludzie ostro nadużywali wulgaryzmów, a nawet wykorzystywali brzydkie zwroty do opisu codziennych czynności, jak na przykład walenie konia. Z racji tego, że potężny polityk Matthias Sweter sprzeciwiał się wulgaryzmom, chciał wprowadzić family friendly. Bardzo szybko zyskał poparcie starszych pań i nadopiekuńczych rodziców. W ten sposób wymusił na rządzie zmiany w konstytucji. Rząd zrobił to i od tamtej pory ludzie nie mogli używać słów takich jak ja pierdolę czy chuj wam w dupę, bo było to karane grzywną lub pozbawieniem wolności do dni 3. Czekajcie, bo ten szajbos znowu troje mi dupę. Co ty tam bazgrolisz, rakotworcza wydzielino? Dobra, już czytam. Dark chce przekazać, że według niego przyczyną było też to, że młodzież używała wulgaryzmów przy najmłodszych. Według mnie to gówno, a nie fakt, ale skoro Dark tak mówi, to przyjmijmy, że tak było. Przejdźmy dalej i proszę cię, Dark, nie przerywaj mi, bo kolejny dzień z rzędu nie dam ci wody. Widzę, że Dark kiwa głową, więc chyba się rozumiemy i tak więc kontynuujmy. Ludzie żyli w takim systemie przez 61 dni, chociaż Dark twierdzi, że przez 2 miesiące. Pewnego jednak wieczora słynny dziś jegomość, który wabił się Klemens, zaczął publicznie przeklinać i to tak, że aż bolało. Rzucał korwami i pizdami na wszystkie strony. Widział to słynny Matias i wezwał gliny, ale Klemens się nie przestraszył i dalej klął jak pojebany.
Darko właśnie mi pierdoli, że Matias sam rzucił się na Klemensa, ale jakoś mu kurwa nie ufam. W każdym bądź razie w chwili zagrożenia Klemens zaczął powoływać się na wolność słowa i przekonywać ludność. Ludzie zrozumieli, że Klemens ma rację i w ich głowach wykiełkował proces myślowy dotyczący ich własnej wolności. Wśród tłumu był m.in. ten głupi Dark oraz dwóch innych znanych obecnie jako Michael Koralowy oraz Papryk Stachorski. Zrozumieli oni Klemensa i od razu poparli go. Natychmiast zaczęli głosić jego idee i przeklinać. Ludzie zaczęli rozumieć i też zaczęli przeklinać. Tego wieczora nad Wolą Duchowną rozbrzmiało jedno wielkie kurwa. Matias i policja stała się bezsilna i odpuściła. Tak oto ludzie zaczęli przeklinać z powrotem. W całym tym zajściu nie możemy zapomnieć o dwóch postaciach, czyli Jacobie Filipie, który podczas protestów wszystko nagrywał. Dzięki niemu mamy obecnie dostęp do oryginalnych nagrań z co do pod Kępką. No właśnie, ale dlaczego pod Kępką? W sumie nie wie tego nikt, ale jakoś musiało się to nazywać. Drugą ważną osobą był Kapilis, który nic nie zrobił, ale był kolegą Matiasa, który mu się sprzeciwił i tyle. Wyjątkowo Dark się ze mną zgadza, więc jednak damy mu dzisiaj się napić. Kontynuując, następnego dnia rząd znany jako GNIS, czyli Gówno Niesprawiedliwość, usunął zapis w konstytucji, który zakazywał przeklinania. Dzięki Klemensowi oraz jego pomocnikom, czyli Darkowi, Michaelowi oraz Paprykowi, a także Jacobowi, możemy dziś z siłą i godnością osobistą rzec ja pierdolę kurwa mać i wiele innych. Dziękujemy ci, Klemensie, i życzymy wielu sukcesów, między innymi tego, żeby ten od wielu lat walony koń w końcu zdechł i na jego miejsce przyszła młoda piękna klacz. Podziękowania również dla Michaela, Papryka, Jacoba i trudno mi to rzec, ale też dla tego przypierdolonego Darka. Jako zadanie domowe proszę przeprowadzić z rodziną dyskusję na temat powstania Klemensa i użyć w niej przekleństwa. Lekcję prowadził chuj wam do tego kto. Ważne, że znam Darka. Pozdrawiam ciepło. Odpierdolcie się.